Monaco Yacht Show 2015. Bonjour, bonjour. Dzisiaj jesteśmy w Monako, ponieważ trwa Monaco Yacht Show 2015. Największa impreza tego typu na świecie, organizowana właśnie tutaj w Monako. Jest tu prezentowane 120 największych i najdroższych jachtów na świecie, które występują tylko i wyłącznie w jednym egzemplarzu. Nie będę zbyt wiele opowiadał, ponieważ no, wystarczy sobie popatrzeć, ile tutaj stoi kasy i jakie fortuny stoją na wodzie. Samych jachtów jest tutaj dużo więcej, ale te 120 sztuk jedynych egzemplarzy to jest największą atrakcją. I jeżeli ktoś ma wystarczająco wypchany portfel, może sobie taki jacht zakupić. Bogactwo i ilość pieniędzy, które tutaj pływają, człowiek się tylko zastanawia, skąd ludzie mają kasę, żeby sobie takie zabawki kupować.
Te łódki można zwiedzać, można na nie wchodzić i oglądać, ale jest taki zwyczaj, że do tych łódek nie wchodzi się w butach, czyli trzeba albo na boso, albo w samych skarpetkach i przed wejściem, przed trapem zostawia się swoje buty. Oprócz samych jachtów i stoczni, które tutaj wystawiają swoje produkty, jest tutaj też mnóstwo firm związanych z całkowitym wyposażeniem, łącznie od silników, sterów, poprzez firanki, meble i wyposażenie kuchni.
Let's begin now. Let's begin now.
Monaco Yacht Show jest organizowane od 25 lat co roku, pod koniec września. Właśnie dla ludzi, którzy są zainteresowani czarterowaniem albo kupnem takich drogich zabawek. A bilet wstępu dla zwykłego odwiedzającego na jeden dzień kosztuje 150 euro, a bilet prasowy dla przedstawicieli mediów kosztuje 500 euro na 4 dni, bo tyle trwają te targi Monaco Yacht Show, 4 dni. A teraz po wizycie na Monaco Yacht Show czas na posiłek. I tym oto pysznym śródziemnomorskim daniem kończymy wizytę w Monako. Lazurowe Wybrzeże to jest najładniejsze miejsce do życia na świecie. Jest koniec września, a temperatura jest plus 25 i lato.